Panowie, damy radę.
Ja pierdolę, no.
Damy radę.
Ja jebę.
Pełen wkurw i się słuchać. Bo na razie ogarniam te dania po kolei.
Ja jebę.
No, lecimy.
Zawału dostać.
Uda nam się.
Ja już mam swoje lata, kurwa.
Skupcie się, skupcie się.
Dobra, idę po sałatę.
Zwykła, dwie sałaty. Dawać, dawać, dawać. Dwie sałaty. Weź ktoś. Klikamy.
Weź talerz, weź talerz, weź talerz, weź talerz, weź talerz.
Klikamy.
I klikamy. Połóż talerz.
Krójcie drugą, krójcie drugą.
<clears throat>
Dobra, możemy wydawać ją już.
Przynoście.
Dawaj, dawaj ją.
Wszystko do burgerów przynoście.
Pomidora. Pomidora biorę. Weźcie mięso.
Pomidor, bułka, mięso.
Mięso.
Nie stójcie na się.
Bułka jest na talerzu, mięso już smażę.
Dobra.
Dobrze.
Dobra, smaż, okej.
Dobra. Wydać sałatkę, składać burgera.
Dawaj tą sałatę.
Sałatę.
Biorę sałatę, biorę sałatę.
Zwykła sałatka.
No jest sałata już.
Jestem gotowy z pomidorem.
Czekam, dobra, ja mam, burger jest gotowy.
Przynoszę pomidor, przynoszę pomidor, przynoszę...
Róbcie sałatkę.
A, ten nie gadaj. Przynoszę pomidor. Tutaj składać tą rzecz, składać tą rzecz.
Połóż.
Dobrze.
Adrian, możesz go wynieść. Dobra, pomidor jest, klikamy.
Kolejny burger, kolejny burger, mięso, bułka, mięso, bułka. Kroić.
Jest cały burger, wydawać go.
I... Dobrze, dobra. Wydawać burgera, wydaję sałatkę. Zwykły burger z sałatą. Burger z sałatą. Mam sałatę. Będzie wszystko?
No.
Będzie wszystko. Składać. Trzy cebule. Jazda z lewej, z lewej ktoś, z lewej ktoś. Cebulę. Nie pomidor.
Dobra, burgera do wydania mamy.
Trzy.
Jeżeli...
Jeszcze, dobra, biorę ją.
Dobra.
Można klikać.
Okej. Wydam burgera.
Pieczarki. Pieczarki z lewej. Szybko lecimy. Dawaj, dawaj. Ostatnie pieczarki potrzebne są. Osoba. Odstawić rzeczy z noży. O, dobrze. Włóż te pieczarki. Odsuwam się. Dawaj. Zupa cebulowa do wydania.
No.
Wydaję.
Dobra, talerz biorę.
Zwykły burger, zwykły burger. Musimy
Możemy klikać, klikać, klikajcie, klikajcie, klikajcie.
Dobra, kurde, niepotrzebnie, ale dobra. Trzeba wydać pieczarkową. Zwykły burger.
Zostaw tą zupę. Dobra, wydaj.
Zwykły burger. Mięso, mięso, mięso. No kurwa Maciek, już...
O, uja.
Tu jest mięso.
Dobra.
Ktoś położył, nie pokroił, nie wsadził na patelni.
Bo ja jestem u góry.
Mamy bułkę z...
Dobra, pieczarki. Trzy pieczarki, trzy pieczarki, trzy pieczarki.
Bierzcie pieczarki, bierzcie pieczarki.
Wuja, jeszcze po jedną pieczarkę biegnij zaraz.
Tu trzeba złożyć sałatkę. Złożona jest. Składam burgera.
Wydam.
Zwykły burger, talerz trzeba położyć na niego i wydać. Jazda, jazda, jazda. Wydawać. No, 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 już jesteście blisko, widzę was. Masz talerz.
Wuja.
Dobrze. Zupę. Sałata, już, zupa. Do wydania.
Jest talerz.
Tutaj. Wydajcie popieczarkową. No, wydaj. Klikać.
Jest mięso.
Bułkę. Ja idę po bułkę.
Dobra, bułkę.
Cebulę.
Dwie bułkę. Jedno mięso.
Cebulę, jeszcze dwie cebule. Wuja
Dawać, dawać. Dwie cebule, jazda, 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 jazda. Wydawaj tego burgera. Wydawaj tego burgera.
Pierwszy jest. No nie mogę.
Wydawaj burgera, wydawaj burgera, wydawaj burgera, wydawaj burgera. Dobra. Panowie, potrzebna jest sałata.
Pomidory. Trzy pomidory.
Sałata z jednej strony, jedna osoba po sałatę szybko. Wydajemy, nie wydajemy nic. Jest potrzebna bułka, jest potrzebna bułka, biorę ją.
Chuj pomidorów. Rzucę. Ej, ej! Połóż talerz, połóż talerz, połóż talerz.
No.
Kompletuję burgera.
Cholerę pomidorów jest potrzebne. Wuja, łap te pomidory, przynoś non stop. Przynoś, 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 przynoś.
Trzeba wydać, trzeba wydać, trzeba wydać, trzeba wydać. Są dwa.
Czekaj, nie, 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 nie. Pomidory trzeba było najpierw.
Wydajcie. 292, jeden pomidor, 16 sekund.
Jeden już.
Bierz,
Dawaj tego pomidora.
Wuja.
dawaj, krój, odsuń się do krojenia. Odsuń się mu.
Nie, ja go wezmę, jak...
Nie ma talerza.
Talerz. Nie ma talerza. Jasny Holender.
Jasny chuj, jest w umywalce, kurwa!
O, był.
Dawaj go, kurwa!
Ja pierdolę.
O 2 punkty więcej niż ostatnio.
<laughs>
Tym.